Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałam Wam opowiedzieć na temat mojej oliwki, e, która znajduje się tutaj przy mnie. Kilka tygodni temu pokazałam zdjęcie tej oliwki e, na Instagramie i zapytałam Was, e, czy chcielibyście filmik na jej temat i kilka osób odezwało się do mnie i powiedziało tak, chcemy, bo mamy takie drzewko w domu i mamy z nim problemy. A więc dzisiaj opowiem Wam co nieco, powiem Wam, jak uprawa oliwki wygląda u mnie, jak zaczęłam przygodę z nią, jak to wygląda aż do tej chwili. Istnieje około dwieście pięćdziesiąt odmian drzewka oliwnego. Ja nie wiem, nie znam swojej odmiany. Kupiłam to drzewko jako drzewko oliwne, ale podobno największą odporność na niskie temperatury wykazują drzewka oliwne pochodzące z obszarów górskich Toskanii. Moje drzewko oliwne kupiłam około trzech lat temu. Pamiętam, to był listopad. Znalazłam to drzewko w lokalnym sklepie ogrodniczym. Znajdowało się na tak zwanej półce śmierci, czyli za pół ceny, ale w pół żywe. No i nie wyglądało dobrze. Miało dosłownie może dwie gałązki żywe, a pozostałe to były po prostu, tam, tam nie było liści, one były uschnięte. No i ja przywiozłam to drzewko do domu i za bardzo nie wiedziałam wtedy, jak się nim zająć. No i zaczęłam szukać informacji na ten temat w internecie. W internecie znajdziecie przeróżne informacje na ten temat i tak jak mówiłam, to był listopad, okres zimowy się zbliżał, więc zaczęłam czytać, jak przezimować drzewko oliwne w domu. I pamiętam, wtedy wyczytałam umieścić go w chłodnej temperaturze i ograniczyć podlewanie. I ja tak zrobiłam, umieściłam go w chłodniejszym pomieszczeniu, ograniczyłam podlewanie i po kilku tygodniach to drzewko mało co mi nie padło. Szybko wtedy zaczęłam działać i po prostu od tamtego momentu ja zaczęłam traktować to drzewko oliwne jako roślina domowa. I może zacznijmy od tego zimowania, mimo że jest lato teraz. Ja moje drzewko oliwne normalnie traktuję jak roślina domowa. Ono stoi normalnie u mnie w pomieszczeniu ogrzewanym podczas zimy i ja je podlewam normalnie, regularnie, tak jak inne rośliny domowe. I ono naprawdę miało się wspaniale przez te wszystkie zimy, nie gubiło liści, nawet wydaje mi się, że wypuszczało dość wolno, ale wypuszczało jakieś tam listki i zupełnie odżyło wtedy. Oczywiście drzewko oliwne potrzebuje dużo światła i u mnie w zimie ono stoi przy oknie, gdzie to jest okno zachodnie, a więc otrzymuje odpowiednią ilość tego światła. Tak jak mówiłam, podlewam regularnie, tak jak rośliny domowe w okresie, w okresie zimowym. Jeżeli chodzi o okres letni, To tak, w zeszłym roku moje drzewko oliwne było na balkonie całe lato, oczywiście po wcześniejszym zahartowaniu tej rośliny i super dawało sobie radę, to był balkon zachodni. Ale chcę zwrócić uwagę na jedną małą, na jeden, <laughs> jeden mały szczegół. W zeszłym roku moje drzewko oliwne było w plastikowej donicy, w tym roku jest w donicy z terakoty i ta donica szybciej przesycha. I w tym roku ja również wystawiłam to drzewko oliwne na balkon zachodni, ale zauważyłam, że bardzo, bardzo szybko przesychała, przesychało podłoże tej oliwki i ona po prostu taka była omdlona. Ja musiałam cały czas ją podlewać. To jest bardzo też ważne, że w okresie letnim należy utrzymywać to podłoże wilgotne. Ja spotkałam się z informacjami na internecie, że przecież oliwka pochodzi z takich gorących obszarów, gdzie rzadko pada, w ogóle ma bardzo ubogie podłoże w naturalnym środowisku i żeby właśnie takie warunki zapewnić. Ale u mnie się to zupełnie nie sprawdza. Ona rośnie w podłożu do cytrusów. Ja ją regularnie nawożę odżywką do roślin domowych z dużą zawartością azotu i jeżeli <laughs> tylko to podłoże przeschnie, nawet nie dopuszczam do przeschnięcia, bo zaraz Wam powiem, co się dzieje, ja, ja ją podlewam regularnie. I tak jak mówiłam, w tym roku wystawiłam ją na balkon zachodni, no i przesychała mi strasznie ta donica szybko i co się działo, ona mi właśnie tak e, mdlała. Ja ją tutaj wystawiłam, e, jest w cieniu w tej chwili, wystawiłam ją na pole e, ze względu na to, że chciałam właśnie nakręcić ten film tutaj na zewnątrz. I popatrzcie, co się dzieje, ona zaczęła mi e, tutaj powoli już mdleć. Mimo tego, że ja ją wcześniej zahartowałam, ona nie była wystawiona bezpośrednio na słońcu, ona w ogóle nie jest teraz w słońcu, ale już jest, wiecie, te upały, które mamy w tej chwili, to być może jest za dużo dla niej, dlatego ja ją wniosłam z powrotem do domu i ona w tej chwili stoi przy oknie zachodnim i tam ma się lepiej. I wracając jeszcze do, do tego podłoża, do podlewania, co Wam chciałam powiedzieć. Na początku, kiedy właśnie zakupiłam tą, tą oliwkę, zauważyłam, że na jej listkach pojawiają się takie białe kropeczki. Białe kropeczki i ja zawsze jak coś widzę, że jest nie tak z roślinami, to ja myślę przede wszystkim jakiś szkodnik, a jak nie szkodnik, to jakaś choroba grzybowa. I ani to nie był szkodnik, ani to nie była choroba grzybowa, ale nigdzie, nigdzie na polskich stronach internetowych ja nie mogłam znaleźć żadnych informacji na temat, co to są te białe kropeczki. W końcu natknęłam się na stronę internetową, chyba to było jakieś tam amerykańskie, nie wiem, stowarzyszenie, po prostu jacyś tam pasjonaci drzewek oliwnych.
I wyczytałam tam, że właśnie te białe kropeczki są oznaką tego, tego stresu rośliny spowodowanego brakiem wody. I rzeczywiście, kiedy ta roślina nie dostanie odpowiedniej ilości wody, albo dojdzie do przesuszenia podłoża, wyskakują jej te białe kropeczki. I ja tutaj mam tych kilka kropeczek na listkach, bo kiedy była na balkonie ostatnio, ona mi rzeczywiście przeschła tam za szybko i te kropeczki po prostu zostają. Możecie je zmyć wtedy wacikiem i po prostu po wcześniejszym nawodnieniu możecie właśnie je zmyć i, i one już nie będą tak widoczne, ale ja celowo je tutaj zostawiłam. Zaraz Wam pokażę. Jeśli chodzi o cięcie, to ja cięcie przeprowadzam w okresie wiosennym i to jest najlepsze, najlepsza pora do cięcia oliwki, ale oliwka jest dość twarda i dobrze reaguje na cięcie, dlatego tydzień temu ponownie ją obcięłam. Jak widzicie, moja oliwka nie ma kształtu pięknej kuli, bo mi na takim kształcie nie zależy. Ja lubię taki nieład trochę, ale rzeczywiście te, te pędy młode dość wybujały mi i one niektóre się pokładały, bo były dość młode, miękkie, dlatego ja je podcięłam tydzień temu i te zielone, te młode pędy ukorzeniam. Zobaczę, jak mi to wyjdzie, bo ostatnio też ukorzeniałam w okresie wiosennym. Dałam je na balkon i zapomniałam o nich, no i oczywiście nic z tego nie wyszło. Także oliwka bardzo dobrze reaguje na cięcie. Jeżeli nie przeprowadziliście cięcia w okresie wiosennym, możecie, możecie zrobić to teraz. Podsumowując, o czym musicie pamiętać. Przede wszystkim zapewnijcie jej dużo światła, ale jeżeli chcecie ją wynieść na zewnątrz, to powoli zahartujcie ją do tego. Pilnujcie wilgotności podłoża. Musicie utrzymywać prawidłową wilgotność podłoża oliwki. Nawoźcie ją jak najbardziej, stosujcie co tydzień nawet w okresie letnim nawóz z dużą zawartością azotu, czyli taki nawóz do roślin domowych. E, przycinamy ją najlepiej w okresie wiosennym, ale cięcie letnie też jej nie zaszkodzi. No i chyba to wszystko. Takim, taką może rzeczą inną dla mnie było to, że w okresie zimowym ją traktuję jako po prostu roślinę domową, ja jej nie wynoszę do chłodnych pomieszczeń.
Ja ją normalnie podlewam i trzy lata ona, ona sobie dobrze radzi. I to chyba wszystko. Ja będę ją zabierać z powrotem do domu, bo jednak ona była wcześniej w domu i widzę, że już jej jest za gorąco i trochę, mimo że jest podłoże wilgotne, ona mi trochę tutaj nie daje rady, bo upał jest niesamowity w tej chwili. E, także dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że te informacje się e, przydadzą Wam i zapraszam na kolejny odcinek e, na moim kanale. Trzymajcie się, pa!